Moi drodzy, rzadko robię newsy z Real Tibii, bo nie śledzę jej za bardzo, jednak mam tam sporo znajomych i tym razem chcę podzielić się z wami newsem mojego ziomala z Brazylii. Mianowicie Ray Tarik, który pobił w świecie Tibii już wiele rekordów, czy to expa, czy speed levela, czy też most kills. Ze względu na fakt, że stara się robić co chwilę to nowe challenge, postanowił tym razem wbić 100. poziom na Rooku jak najszybciej jest to możliwe. Kiedyś wbicie 100. levela na Rookgaardzie zajmowało multum czasu i trzeba było się bardzo to bardzo napocić. A teraz? No jak łatwo się domyślić, idzie to nieco sprawniej. Moi drodzy, zapraszam was serdecznie do obejrzenia najnowszego odcinka na tym kanale. Więc tak, jak do tego doszło, nie wiem, ale się dowiem. Porozmawiałem z nim bezpośrednio na Instagramie, co możecie zobaczyć teraz właśnie.